Matka Boża, która zrodziła Zbawiciela, Boga człowieka, otrzymała łaskę, rolę, zadanie o wiele większe, niż można to wyrazić pierwszym rzutem świadomości. Bo jeżeli ona jest Boga rodzicielką, rodzicielką Zbawiciela, to jest rodzicielką łaskdawcy, czyli jest rodzicielką łaski Bożej i jest ona matką zbawionych, bo po to została posłana, aby obdarować ludzi Zbawicielem. I przeglądając rolę jej życia, funkcję po funkcji, tytuł po tytule, zauważyć można, że one się wszystkie należą, odzwierciedlają prawdę i ukazują jej rolę, zbawczą rolę w dziele człowieka. Uczciwość więc wymaga osobistego odniesienia do Matki Bożej. Ona nie jest daleka, jest bliska, jest ludzka, jest matczyna, jest tą, która nie traci oczekiwania i miłości w stosunku do swoich ludzi, grzeszników choćby największych. Bo do Pana Boga grzesznik przychodzi w skrusze i to jest sprawiedliwe przyjście. Ale żeby się z Panem Bogiem zjednoczyć, trzeba otrzymać grzechów przebaczenie. Kto ma grzechy zgładzone, ten ma udział w życiu Bożym, ma stan łaski uświęcającej. Natomiast do Matki Bożej może przyjść każdy grzesznik, jeszcze z grzechami nieodpuszczonymi. I ona się będzie z nim łączyć, wstawiając się za nim, upraszając dla niego łaskę, aby każdy grzesznik przyjął łaskę, pozwolił sobie grzechy odpuścić i w taki sposób się zbawił. Z Maryją krótsza droga do zbawienia. Z nią otrzymuje człowiek wzmocnienie własnych modlitw, a ona przekazuje łaski swego Syna, aby się nikt nie zatracił.
Jej bliskość i zatroskanie o ludzi powoduje, że ta bliskość jakoś łączy. Bo miłość zawsze łączy miłujących się. Matka Najświętsza otrzymała też zadanie na krzyżu od Pana Jezusa, kiedy odbył się przekaz posłannictwa pomiędzy Jezusem, świętym Janem i Matką Najświętszą. Kiedy rzekł do matki: oto syn twój, a do Jana: oto matka twoja, doszło do szczególnego wydarzenia. Matka Boża została Janowi powierzona, a Jan został Maryi zawierzony. Zawierzenie jest szczególną relacją i zdania się na łaskę tego, komu się człowiek zawierza. Obrazem zawierzenia się jest ufność dziecka małego względem rodziców. Dzieci są rodzicom zawierzone, przez to są bezpieczne, ufne i mają w sobie pokój. Otóż to zawierzenie się Matce Najświętszej prowadzi do tego, że człowiek zawierzony bierze ją do swojego życia duchowego, modlitewnego, tego życia wewnętrznego, gdzie człowiek zyskuje pomoc Maryi do rozwoju życia łaski. Matka Najświętsza ma rolę rodzicielki wiary w życiu człowieka. Ona w tym momencie pełni taką rolę, jaką pełni rolę matka, która dzieci nosi, albo ojciec nosi dzieci. Otóż yy, Matka Boża w ten sposób chce swoje umiłowane, a grzeszne dzieci przenieść przez życie, uchraniając od wielu okoliczności prowadzących do grzechu, chroniąc od zgorszenia, chroniąc od złej przygody grzechowej, aby uratować swoje grzeszne dzieci i doprowadzić je do stanu łaski, aby się wszyscy zbawili. Stąd Matka Najświętsza ma słuszny tytuł Bożej Rodzicielki. Ona zrodziła Boga dla naszego zbawienia. Jej rola nie jest symboliczna, lecz jest to rola zbawcza.
Matka Najświętsza w Twoim życiu chce pełnić rolę Twojej duchowej matki i trzeba do tego podchodzić z pamięcią o Matce Bożej w życiu Twoim. Najprostsze pamiętanie o niej to jest możliwie częste odmawianie Zdrowaś Mario. Byli tacy święci, którzy każdą chwilę jakiegoś niezajęcia się czymś innym, nieaktywności innej, wypełniali szeptaniem modlitwy Zdrowaś Mario, łaski pełna. W tej modlitwie jest zawierzenie się Maryi i otwarcie na jej łaski. Życie ludzkie jest nieogarnione, a Pan Bóg jest nie do skontrolowania. Stąd łatwo w życiu człowieka o lęk i o nieufność. Bo człowiek chciałby sprawować kontrolę nad życiem swoim i chciałby być kreatorem swoich dni. Chciałby spełnionych marzeń i wszelkiej pomyślności. A człowiek jest na ziemi posłańcem, wezwanym do służebnej roli i do tego, by przyoblec się w łaskę, by się uświęcić i się zbawić. A to już jest zadanie, które wymaga wielkości nieskończonej. Oto do czego człowiek jest wezwany, do, y, czym chce Pan Bóg człowieka obdarować. Pan Bóg chce obdarować człowieka łaskami, których dziś nie sposób pomyśleć, y, pomieścić w świadomości własnej. Dary Boże na wieczność przekraczają najśmielsze oczekiwania doczesne. Stąd Matka Boża jest akuszerką rodzących się do świętości i ona odgrywa rzeczywistą rolę w życiu umiłowanych grzeszników. Jej świętość zawsze jest jakimś schronieniem dla grzeszników, którzy odwołując się do jej imienia nie doznają y, niespełnienia, nie doznają y, czegoś, co byłoby brakiem odpowiedzi.
Matka Najświętsza przychodzi do wszystkich ludzi z łaską uprzedzającą. Życie nasze bez jej roli byłoby mroczne i trudniejsze. Pan Bóg swej świętości bez niej byłby dla nas o wiele bardziej nieosiągalny, ponieważ różnica między stworzeniem a Panem Bogiem jest taka, że mówienie o tym, iż człowiek jest nikim, jest to prawdziwe i słuszne. Wobec Boga człowiek jest nikim. I tą wielkość no, nie zmniejsza fakt, że Maria jest nam dana ku obronie, ale w tę wielkość różnicy wchodzi Maryja, która tę wielkość czyni łatwiejszą. A to, co niewyobrażalne i niepokonalne dla człowieka, doznaje spełnienia przez jej rolę w życiu ludzi. Maryja wchodzi w życie człowieka i broni go od upadku i od grzechu, niejednego grzechu własnego i grzechu innych ludzi. Nieprzeniknione życie człowieka ciągle jest nierozpoznane. Z tego powodu trzeba się wstrzymać z tak zwanym sądem, oceną, ponieważ człowiek nie zna siebie, obdarowania i przeznaczenia. Stąd człowiek powinien być tym, który ufnie akceptuje dary Boże, które przychodzą do niego w okolicznościach życia. Skoro wszystko ma służyć ku zbawieniu człowieczemu, to trzeba mieć szczególne zawierzenie się Panu Bogu, aby nie pokryć swego życia buntem czy wręcz rozpaczą, bo ludzie ludziom gotują niekiedy bardzo straszny los. Ale nad tym wszystkim jest Pan Bóg, który oceni i wynagrodzi. Jest bowiem sprawiedliwym sędzią. Z powodu Bożej sprawiedliwości i z powodu Bożej hojności warto odwoływać się do Matki Najświętszej, by przez nią uprosić sobie i światu łaskę każdą, dosłownie każdą. Świat nie potrzebuje demokracji, góry pieniędzy, cudownych lekarstw, sprawiedliwych armii, niebywale skutecznych rządów, jakich nie było. Świat nie potrzebuje spełnienia marzeń, Świat potrzebuje Boga i modlitwy, bo gdy ludzie układają sobie życie, gdy się uspołeczniają bez Boga lub poza Nim, to gotują sobie tylko sprawniej funkcjonujący gorzki los. Tam, gdzie nie ma Boga, tam obyczaje pomiędzy ludźmi stają się zdziczałymi obyczajami. Tylko człowiek Boży jest człowiekiem ludzkim. Matka Najświętsza jest takim rezerwuarem łask Bożych. Jest taką, takim szczególnym darem i poprzez nią i z nią można uchronić się od dalszego zła moralnego i można problemy swoje przed Panem rozgrywać zbawiennie. Bo nie o to chodzi, by było zdrowie, pieniądze i bezpieczeństwo na ulicy, tylko chodzi o to, by ludzie byli dla siebie takimi, jakimi chce ich mieć Pan Bóg. Człowiek przeniknięty Bogiem jest najlepszym darem dla ziemi. Świat potrzebuje ludzi Bożych. Tylko tacy są bezpieczni, a życie ich jest sensowne. Widać więc, że życie z Matką Najświętszą jest przebywaniem w szkole jej świętości. Świętości dla siebie można nabyć razem z Matką Bożą. Ku temu niech zmierza Twoja myśl. Trzeba więcej zużywać czasu na modlitwę, a z Matką Najświętszą najłatwiej. Często człowiek przeżywa jakiś koszmar wieloletni, jakąś tragedię rodzinną czy własnych dzieci i wtedy pozostaje człowiekowi co dzień trwać przy Bogu bardziej i bardziej. Bo człowiek chciałby, żeby się wreszcie to zło skończyło, żeby skończyła się choroba, żeby skończyła się tragedia dzieci czy rodziców. A końca ziemskiego nie widać i pozostaje człowiekowi trwać, jak na akcji ratunkowej, której koniec wyznaczy Pan Bóg. Wierność dochowana dziś, jutro i do końca nie pozostanie bez skutecznej boskiej odpowiedzi. Wierność Panu Bogu ocaliła wielu.
I wierność pośród krzyża również przyniesie zbawienny owoc. Gdy ludzie zajmują się za mało Panem Bogiem, wtedy tworzą sobie sztuczne problemy i wzajemnie się wyniszczają w grzeszności codziennej, w małoduszności, we wszelkiej nikczemności, która jest owocem inicjatywy własnej. Inicjatywa własna bez oglądania się na Pana Boga jest przepychanym egoizmem, który nie przyniesie owoców innych, jak tylko grzechowe. Dlatego często się módl do Matki Najświętszej w Twoim codziennym krzyżu, którego jakby końca nie widać. Mimo to trwaj i czekaj. Terminy zna Bóg. Choćby to miało być w ostatniej chwili Twego życia, Bóg odpowie Ci wielkodusznie, po Bożemu, w wymiarze nieskończonym, bo hojność Jego jest bez granic.